1 maja 2004 roku Polska i 9 innych krajów stało się pełnoprawnymi członkami Unii Europejskiej. Po otwarciu portfela funduszy wspólnotowych wiele się zmieniło. Od uruchomienia programów unijnych na lata 2007-2013 Polska wydała blisko 355 miliardów złotych, z czego dofinansowanie wyniosło ponad ćwierć miliarda złotych. Gdyby nie unijne wsparcie, wielu inwestycji nie udałoby się przeprowadzić wcale, inne trwałyby latami. Na uwagę zasługują nie tylko tak zwane projekty twarde, ale też inwestycje w ludzi.
Największe dofinansowanie i najwięcej pieniążków pozyskaliśmy na wielki projekt wykluczenia cyfrowego, przeciwdziałaniu wykluczeniu cyfrowemu i to jest ponad 2 miliony złotych, które dostaliśmy na komputery i na internet dla naszych mieszkańców i dla naszych szkół. To są pieniądze niewyobrażalne i no, tych pieniędzy nie bylibyśmy w stanie wyasygnować z budżetu, zwłaszcza że to było stuprocentowe dofinansowanie i nie wymagało wkładu własnego.
Głównie na tzw. projektach miękkich opierały się powiaty, organizując szkolenia i kursy skierowane chociażby do osób bezrobotnych czy uczniów. Ale gdy tylko pojawiła się okazja, szukano możliwości wsparcia inwestycji w infrastrukturę i obiekty użyteczności publicznej. W minionej perspektywie powiat bełchatowski pozyskał z funduszy Unii Europejskiej 25 milionów złotych.